Jak myślisz, czy ty jesteś jednostką? Zbudowani jesteśmy z komórek. Nie tylko oczywiście. Każda komórka ma swój własny układ nerwowy, układ wydalania, receptory, powierzchnię, którą można porównać do skóry. Mają swoją własną świadomość. I co je cechuje? Te wszystkie komóreczki nasze łączą się i tworzą tkanki, narządy, krew. Wszystko, co definiuje nasze ciało, jest kumulacją wielu, wielu miliardów świadomości. I to nie tylko naszych świadomości, które rozpoznajemy jak, jako nasza skóra, nasze komórki, ponieważ jesteśmy jeszcze środowiskiem, w którym funkcjonuje bardzo wiele różnych świadomości, które mają niewiele z nami wspólnego poza tym, że zamieszkują na naszym ciele i w naszym ciele. Grzyby, pleśnie, robaki to nic strasznego, ponieważ są zawsze z nami, odkąd jesteśmy tutaj. I jakiekolwiek negatywne odczucia dotyczące tego generalnie nie przysparzają nam przyjaciół i nie przysparzają nam dobrej energii. Co staram się powiedzieć, to jest to, że wszyscy jesteśmy połączeni. Tak jak w ciele jesteśmy środowiskiem. Niemalże każdy organ jest jakby planetą. Także ja definiuję siebie jako galaktyka. I w tej galaktyce jest wiele różnych planet, wiele różnych form i organizmów. I cała suma tych, tych zachowań, tych potrzeb, tych e, warunków, jakie wymagają te istoty, tworzą mnie i mój stan. Ale co powoduje, że jestem szczęśliwy, uśmiechnięty, czuję się wolny, radosny? Powoduje to moja świadomość, nasza świadomość zbiorowa. Są pewne istoty, które starają się przejąć kontrolę, aby nasycić siebie kosztem naszego komfortu. To znaczy, pojawia się dyskomfort, kiedy widzisz chipsy albo coś słodkiego. To znaczy, że odzywa się na przykład Candida i ona mówi: więcej cukru, hodujemy raczka, na przykład. Także warto trzymać się w pewnej płaszczyźnie, w pewnej linii poprzez świadomość, świadome wybory i decyzje, jakie podejmujemy dotyczące naszego życia. Nie zawsze coś, co nas ciągnie, jest dla nas dobre, ale zawsze wszystko, co nas balansuje, oczyszcza, uspokaja i uziemia, jest dla nas dobre.
Do czego zmierzam? Jeżeli zdajemy sobie już sprawę z tego, że jesteśmy środowiskiem, że wewnątrz jesteśmy połączoną galaktyką, od razu gwarantuję Ci, że Ty jesteś połączony z tym wszystkim, co jest na zewnątrz. Nie ma możliwości, żebyś funkcjonował lub funkcjonowała bez jakichkolwiek interakcji ze światem zewnętrznym, tak zwanym naturalnym. Jeżeli pojawisz się w środowisku sterylnym, wolnym od pyłków, wiatru, wody, tych pięknych dźwięków, jeżeli będziesz z dala od naturalnych częstotliwości życia, mówimy tutaj o fali Schumanna, i nie tylko, jest tego znacznie więcej. Pojawia się choroba, spadek, upadek i śmierć. A więc zapraszam Was do tego, abyście obcowali z naturą i nie tylko. Obcujcie z innymi galaktykami. Czy to są drzewa, czy to są zwierzęta, czy to są ludzie. Jak wiecie, my jesteśmy takim typem stworzenia, który w zasadzie jest stadny. Tworzymy społeczności. W zasadzie samotnik jest, jest to osoba zamknięta w sobie, zaglądająca do siebie. W tym nie ma nic złego. Aczkolwiek nie ma zbytnio możliwości na wymianę i wzrost. Ja nie jestem w stanie sam przerzucić wielkiego głazu albo drzewa, potrzebuję do tego pomocy. Żeby mieć potomstwo, potrzebuję do tego partnerki. A więc twórzmy społeczność zdrową, o wysokiej wibracji. I chciałbym Was zaprosić do tego, abyśmy się połączyli, mając bardzo, bardzo piękną agendę. Otóż w moim życiu odkryłem, że harmonizowanie się, będąc na boso na, na, na ziemi, będąc twarzą do słońca, obcując z naturą nawet dziesięć minut dziennie, daje mi to bardzo dużo korzyści. Rozjaśnia umysł, poprawia zdrowie, czuję się spokojniejszy, czuję się bardziej otwarty, wyciszony i szczęśliwy. Ale to nie wszystko. Kiedy robimy to w grupie, na przykład na Prana Vam, Pojawia się magia, pojawia się siła grupy. To jest niezwykłe. Nie dość, że mamy masę śmiechu, masę zabawy, mamy wspaniałe interakcje, to jeszcze wszyscy wzajemnie siebie wzmacniamy i unosimy do góry. Mało tego, dzielimy się doświadczeniami, odczuciami. Odkrywam pewne rzeczy u ciebie, które mam u siebie, ale ich nie potrafiłem zdefiniować. Odkrywam inne możliwości. Oddychamy, wstrzymujemy oddech, bardziej medytujemy, wizualizujemy lub nie wizualizujemy, robimy się puści, robimy się pełni. To jest wielka, wielka przygoda. Moi drodzy, jak wiecie, jeżeli pojawi się społeczność, pojawi się grupa ludzi, którzy mają jakiś określony cel, mają znacznie większe szanse, żeby go zrealizować niż pojedyncza osoba. Jeżeli wybierasz się na Kilimandżaro, samemu jest to znacznie trudniejsze, być może niemożliwe. Natomiast w grupie jest raźniej, weselej, rozwiązujemy problemy, wzajemnie się wspieramy w tej całej drodze. Chciałbym, żebyśmy się wybrali na największe Kilimandżaro, na największą górę świata, po to, abyśmy zrealizowali swoje marzenia jako społeczeństwo, jako społeczność. Jak wiecie, sytuacja ekonomiczno-polityczna nie jest wesoła. Nie ma co sobie zawracać głowy tym, że jest ciężko lub nie jest ciężko. Ale jesteśmy spychani do momentu, w którym może dojść do wielkiej tragedii. My, dzieci światła, znamy na to parę technik, parę technologii. Jesteśmy w stanie wyzwolić siebie z różnych sytuacji. Świadomość emituje pole, które mówi: ja dla ciebie nie istnieję. Mało tego, jeżeli, jeżeli chcemy zrealizować jakieś marzenie, zaczynamy emitować od siebie jakby potrzebę, a bardziej chęć doświadczenia tego wszystkiego. I powiększamy wielokrotnie szanse na to, żeby to się, żeby to się zadziało. Pod warunkiem, że to jest zgodne z twoim wnętrzem. Posiadanie dwóch, trzech Lamborghini niekoniecznie jest zgodne z twoim wnętrzem, jest zgodne z twoim ego. A więc poszukajmy w głąb siebie i zadajmy sobie pytanie, czego potrzebujemy. Większość z nas potrzebuje poczucia bezpieczeństwa, poczucia wolności. Potrzebujemy wzrastać. My nie jesteśmy po to, żeby tu przeżyć. Jesteśmy programowani na to, że tutaj jest miejsce, gdzie przechodzisz test i jak go przejdziesz, to coś tam dostaniesz po śmierci fizycznej. Ja bym sugerował, abyśmy szli po bandzie, po całości.
Róbmy to, do czego jesteśmy stworzeni. Bądźmy kreatorami. Zapraszam Was do kreacji. Największą siłę, jaką znalazłem w swoich doświadczeniach, w swoich eksperymentach, otrzymałem podczas porannych, krótkich sesji oddechowych ze słońcem. Wpatrujemy się w słońce, kto ile może. Jeżeli jest ci trudno na początku, przesuń wzrok o parę metrów w bok i zaczynamy oddychać światłem, fotonami. One nas pobudzają, one zmieniają tak wiele w naszym ciele, że my naprawdę nie wiemy, co się dzieje. Ale zawsze dzieje się dobrze. Stój na boso na ziemi i oddychaj, i przyjmuj to światło. I afirmuj dobro, miłość, wolność, wzniosłość. Poprowadzę Was przez taką sesję głosem. Zrobimy piękny obraz, zrobię plik audio, który chciałbym, żebyście użyli raz lub dwa razy. Jako, jako wskaźnik, jako propozycję. Następnie stwórzcie coś swojego, coś, co w stu procentach z wami rezonuje. Nie ma problemu, żebyście przyjęli do siebie to, co wam proponuję, ale macie swoje potrzeby, macie swoją formę, swój język. Więc to będzie bardziej precyzyjne. I w pewnym momencie, kiedy poczujesz harmonię, poczujesz wolność, okaż sobie miłość, okaż sobie sympatię, pobądź z tym. Zawsze patrzymy na zewnątrz. Jesteś na zewnątrz, masz interakcję ze światłem, łączysz się ze źródłem, przyjmujemy energię z ziemi i teraz doświadcz to w sobie. Kiedy to nastąpi, kiedy poczujesz pokój, poczujesz miłość do siebie, wtedy wyciągnij ręce do wszechświata i do innych, takich jak ty. Będzie nas coraz więcej. Pierwsza godzina ze wschodem słońca. Jeżeli możesz to zrobić godzinę przed zachodem słońca dodatkowo, niczego więcej nam nie trzeba. Ale wracając do naszej agendy, kiedy połączymy się razem, stwórzmy sieć energetyczną. Kiedy istoty, które chcą skrzywdzić nasze rody, nasze świadomości, naszą historię, historię, którą przeżywamy teraz, Zobaczą, że jesteśmy nieosiągalni dla nich. Znikniemy. Albo staniemy się zbyt jaśni, zbyt kochający, żeby można było do nas podejść, ponieważ to są istoty, które zawsze żerują na bardzo niskich energiach, na niskich wibracjach. Co ty na to? Co ty na to? Ma to sens dla ciebie? Kochani, patroni, na koniec moich filmów będę podawał imiona moich patronów. Robię to na kanale Pol Lechicki, ale od jakiegoś czasu czuję z wami takie głębsze połączenie energetyczne. Nie potrafię tego wyjaśnić, ponieważ kanał Pol Lechicki jest, jest, jest wskazujący. Zobacz, zobacz, ja ostrzegam, ja ostrzegam tylko, ja nie straszę. Zobacz, za tym zakrętem jest wylany olej. Nie masz się bać, <laughs> tylko zwolnij. Rozumiesz? Uważaj, tam jest przeszkoda. Zareaguj, nic więcej. To jest Pol Lechicki. Natomiast tutaj proponuję wam wzrastać, wyjść, wyjść poza Matrixa, wyjść poza to wszystko. Ale pamiętajcie, że nie możemy jakby olać pewne przysadki, które mamy w kark wrzucone, różne zobowiązania. Będziemy je tutaj rozpuszczać, będziemy je uwalniać. Natomiast w tej przestrzeni, gdzie jest Pol Lechicki, będziemy mówili o technikach martwych, o technikach prawnych, o technikach świadomościowych. Jeżeli coś ci zagraża, to powiedz co, zdefiniuj. Ja staram się to zdefiniować. Rozkładamy to na Aikido Matrixa. Mamy propozycje w tym świecie martwym, korporacyjnym, natomiast w świecie duchowym będziemy to uzupełniać. Jeżeli będziesz spokojny, stanowczy, wolny, skoncentrowany, jesteś niezniszczalny. Nawet jeżeli cię skują, nawet jeżeli ci coś odbiorą, ciągle jesteś kreatorem, jesteś mistrzem tego świata. Przyłącz się do nas. Dziękuję wam za wsparcie. Dziękuję za całą serdeczność, jaką od was otrzymuję. Mam nadzieję, że w najbliższych tygodniach przygotuję taki cykl, który pomoże wielu z was skorzystać z inicjacji pranicznej we własnym zakresie.
Łatwiej będzie, jeżeli się połączycie w grupy, wejdźcie na ariowie kropka com, forum, tam się tworzą rody. Jakiś ród, jakaś grupa może skorzystać z mojego daru dla was, aby chodźcie, zrobimy sobie taką inicjację naszą. Zobaczymy, co tam Marcin proponuje. Oczyszczanie, odgrzybianie, oddychanie i tak dalej, i tak dalej, natura. Zrobimy sobie fajną imprezę. Bez picia, bez jedzenia, w górach, nad morzem, zawsze w naturze. Jeżeli wam to pomoże, już jestem wynagrodzony. Jest, jestem szczęśliwy z tego powodu. Przyłączcie się, wspierajcie siebie wzajemnie. Wspierajcie mnie, jeżeli jesteście tacy łaskawi. I do zobaczenia. Zapraszam na nagranie, które będzie po tym. Może nie natychmiast, ale parę godzin, może dwa, trzy dni. Mam bardzo dużo pracy. Serdeczności. Cześć.